No cześć, witam Was dzisiaj z międzyrzeckiej Prowansji, a dokładnie z pól lawendowych, prowadzo-, pól lawendowych należących do pani Iwony Piechoty. Te pola i ta plantacja znajdują się niedaleko Międzyrzecza, we wsi o nazwie Silna. Pani Iwona y, hoduje dwa rodzaje lawendy. Lawendę wąskolistną, to jest ta, y, którą teraz Wam pokazuje operator impresjonista. I ta lawenda charakteryzuje się tym, że ma intensywną barwę, a także bardzo intensywny y, olejek aromatyczny, czyli aromatyczne elementy ma bardzo silne, ale przede wszystkim kolor i nadaje się na bukiety, do wyrobów takich właśnie bukietowych, jak na przykład te. To są bukiety z lawendy, nazywają się fusetki. Tu lawenda została zebrana i te bukieciki zostały przeplecione wstążką i można je sobie powiesić w domu, w szafie, gdziekolwiek chcecie. To jest, to są fusetki. Oczywiście wykonała je właścicielka tej plantacji, czyli pani Iwona Piechota. Drugi rodzaj lawendy po mojej prawej stronie to jest lawenda grosso, która ma mniej intensywną barwę, ale za to bardziej intensywne olejki eteryczne. I ona przeznaczona jest do wyrobu świec, hydrolatów, olejków, a także kosmetyków. Te pola lawendy, jak widzicie, ciągną się hen, hen, hen daleko. Zdążyłam w ostatniej chwili, ponieważ pani Iwona jest w przededniu zbioru lawendy i wtedy te pola będą oczywiście wyglądały inaczej. Ale ma ich tyle, że z nich oprócz fusetek może produkować to, co Wam teraz pokażę. Przede wszystkim wspaniałe świece zapachowe. Świece zapachowe są wykonane na bazie wosku pszczelego i wosku rzepakowego. Te intensywniejsze są z tej właśnie wąskolistnej, a te z lawendy grosso. Mogę Was zapewnić, że zapach jest oszałamiający. Oprócz tego, co powiedziałam, pokażę Wam teraz inne gadżety, które możecie nabyć, kiedy przyjedziecie na pola pani Iwony Piechoty we wsi Silna pod Międzyrzeczem. To jest na przykład taki woreczek napełniony pokruszoną lawendą, a rysunek o tym, na tym woreczku jest wykonany Jest to rękodzieło, jest to rysunek odręczny, na każdym woreczku inny. Magnesiki. Jeżeli ktoś kocha magnesy, to może sobie kupić u pani Iwony taki właśnie oto magnes w milionach innych odsłon. No i jako przedostatni pokazuję Wam zawieszkę zapachową, która również wykonana jest z wosku, a więc nie wieszajcie jej w samochodzie, tylko gdziekolwiek chcecie, ponieważ pod wpływem ciepła ten wosk może się roztopić. A teraz to, na co książkoholicy czekają najbardziej, najczęściej polują. Po prostu są to co? Zakładki do książek. Zakładki do książek, również malowane ręcznie i również tutaj możliwe do nabycia. Tak właśnie pięknie pani Iwona umie przedstawić swoje pole lawendowe. Pole lawendowe nazywa się Silna Lawenda, bo znajduje się w miejscowości Silna, niedaleko Międzyrzecza. Ale jeżeli myślicie, że to jest film sponsorowany przez panią Iwonę, to się mylicie. To jest do przybycia na to pole skłoniły mnie oczywiście książki, lektura książek. Wybrałam książki ze słowem lawenda w tytule. I teraz te książki Wam y, omówię. Y, jako że w tych tytule tych książek jest lawenda, a wokół mnie pola lawendy, bzyka to, co ma bzykać, czyli pszczoły. Nie wiem, czy ten, y, czy ten właśnie Andrzej te bzykające bąki, pszczoły i wszystko, co żeruje na lawendzie, Wam pokażę, ale na pewno, bo przecież jest mistrzem. A patrząc na te właśnie bzykające pszczoły i bąki, możecie sobie teraz wyobrazić treść książek, które Wam pokażę. Pierwsza z nich została napisana przez Amerykankę Jennifer Green i nosi tytuł Lawendowe pola. Tak wygląda okładka. Akcja dzieje się w Stanach Zjednoczonych na przepięknej lawendowej farmie. Na tę farmę przyjeżdżają po latach trzy siostry. Viola prowadzi tę farmę, to znaczy właśnie uprawia lawendę, kosmetyki z nich produkuje i do niej dołączają dwie siostry. Daisy, która przybywa z Francji, ponieważ rozstała się ze swoim mężem Utracjuszem i chce na tej lawendowej farmie zapomnieć o tych swoich negatywnych przeżyciach, a także Camille, która uciekła z Bostonu. Dlaczego uciekła? Bo tam została dotkliwie pobita i tam zmarł jej mąż. A więc trzy siostry w wieku balzakowskim spotykają właśnie się na rodzinnej fermie. No i co? Nic tak nie leczy kobiecej duszy jak lawenda, ale przede wszystkim nowy mężczyzna i nowa miłość. Wszystkim trzem siostrom udaje się znaleźć nowego mężczyznę i nową miłość, bo nie będę przed wami ukrywała, że ta książka to jest po prostu harlekin. Ale harlekin o zapachu lawendy, a taki harlekin może być tylko wspaniały do czytania i można przy nim spędzić miłe chwile. Druga książka została napisana przez Polkę Klaudię Kopiarz i nosi tytuł W głąb lawendowych uliczek. Akcja tej książki zaczyna się również w Stanach Zjednoczonych, w mm, Nowym Jorku i poznajemy dziennikarza sportowego, który nazywa się Oliver Blake i tenże dziennikarz sportowy ma wszystko. Sławę dziennikarską, przepiękną narzeczoną, pieniądze, tylko nie jest w życiu szczęśliwy. Pewnego razu postanawia swoje życie zmienić, ale nie wie jak. I kroki mm, kierują go do pewnej włoskiej księgarni, gdzie kupuje książkę o Włoszech. Zachwycony opisem Włoch i opisem Europy, przyjeżdża do Włoch i e, po prostu po tych Włoszech podróżuje. Podróżuje również po Francji i po Lazurowym Wybrzeżu. O, bo to mi się zapomniało. Po Lazurowym Wybrzeżu i tam spotyka oczywiście miłość swojego życia. Bo jak już się zapewne domyślacie, ta książka to też jest harlekin, ale harlekin pełen nie tylko doznań zapachowych, czyli zapachu lawendy, ale również doznań smakowych. Oto fragment. Ze smakiem kandyzowanych owoców w ustach Amerykanin jechał lękliwie na rowerze w stronę willi pani Nadine. Niekiedy zatrzymywał się, by jeszcze bardziej poczuć w swoim wnętrzu zachwyt wypływający z niesamowitych nocnych pejzaży. Lazurowe wybrzeże błyszczało blaskiem miliona gwiazd. Czasami tę idyllę skomponowaną z barw dopełniał oszałamiający zapach lawendy oraz ziół. Jestem wolny, krzyczał roześmiany. A więc na polach lawendy Oliver odzyskał wolność, ale również zyskał miłość. Harlekin o zapachu ziół. I na koniec książka napisana przez Ninę George. Jest to autorka niemiecka. Nina George napisała książkę pod tytułem Lawendowy pokój. Akcja jej nie rozgrywa się jednak w Niemczech, tylko we Francji, a dokładnie w Paryżu. W Paryżu mieszka pięćdziesięcioletni mężczyzna o imieniu Jean i ten Jean prowadzi księgarnię. Nazywa się ona Apteka Literacka, ale znajduje się w bardzo niecodziennym miejscu. Tym, tym miejscem jest barka zacumowana na Sekwanie. No i właśnie nasz, nasz bohater tak wspaniale umie poznać duszę człowieka, że wypożycza swoim klientom, czy sprzedaje swoim klientom tylko te książki, które mogą im pomóc, mogą, mogą uśmierzyć ból i żal, mogą wzbudzić tęsknotę.
A taką tęsknotę odczuwa bohater, bo to dwadzieścia lat temu był bardzo, bardzo zakochany w dziewczynie, z którą się rozstał i po dwudziestu latach odnajduje od niej list. Postanawia odcumować swoją barkę, udać się na południe Francji, czyli do Prowansji, na lawendowe pola, aby tam odnaleźć ukochaną. To jest Harlekin. Jak się zakończyła ta podróż? Nie mogę wam powiedzieć. Mogę wam tylko, y, m, mogę wam tylko zacytować jeden przepis, który, a wiele tych przepisów dołączonych jest do książki. Będzie to przepis na lody lawendowe. Czy jedliście kiedyś lody lawendowe? A możecie zrobić je sami. I teraz tak, składniki. Jedna, dwie łyżeczki suszonej lawendy, cukier, osiem łyżek mleka, osiem żółtek, dwieście pięćdziesiąt mililitrów śmietany. Wszystko to razem zmieszać, schłodzić i już macie lawendowe lody. Na końcu tej książki jest coś, co mnie bardzo zainteresowało, a mianowicie tytuły książek, które najczęściej sprzedawał swoim klientom e, bohater na uśmierzenie bólu duszy. A te książki są na przykład takie. Douglas Adams Autostopem przez galaktykę, Elizabeth, Elizabeth von Arnim, o której wam mówiłam, Zaczarowany kwiecień, Cervantes, Don Kichot, Gary Romain, Obietnica pola, Poranka, co tam jeszcze ciekawego, Astrid Lindgren, Pipi Pończoszanka. I tego typu książki wypożyczał swoim klientom. Książki dobre na uśmierzenie bólu duszy. Pogoda wokół staje się troszeczkę mało prowansalska, bo zaczyna kropić deszcz, ale to nic nie szkodzi, bo intensywność zapachu lawendy jest coraz większa. Polecam Wam więc jako lekturę te książki harlekinowe. Kla- Klaudia Kopiarz, W głąb lawendowych uliczek. Następnie Jennifer Green, Lawendowe pola i Nina George, Lawendowy pokój. Zachęcam Was, jeżeli będziecie w pobliżu Międzyrzecza, żebyście przyjechali do wsi, do wsi Silna, w której pani Iwona Piechota może Wam zaproponować wyroby, o których już powiedziałam, a także w swoim sklepiku ma pewną galerię. Pewną galerię Posażoną czy ozdobioną przedmiotami, które kiedyś były w każdym domu. To jest tylko kilka przedmiotów, które były w każdym domu. Jeżeli nie poznajecie, to od lewej jest to maselnica, czyli tą maszyną robiono kiedyś masło. Być może w waszych domach babcia i, i czy, no mama to chyba nie, ale babcia miały. Spójrzcie na te przepiękne wyroby garncarskie z gliny. To są właśnie przedmioty do przechowywania zsiadłego mleka. A ten w środku, taki pogięty trochę, to jest, to jest taki garnek do przenoszenia na pole jedzenia tym, którzy żniwowali. W takim garnku jedzenie się przenosiło. Z tego najwyższego wystają wrzeciona służące do, mm, służące do tkania, tkanin właśnie, które tutaj na terenie Międzyrzecza i nie tylko, no wszędzie właściwie, takimi wrzecionami się tkało. Jak to tam było, wrzeciono kogoś te w baśni. Tak, ukuło wrzeciono i zapadła w sen. Ja już też prawie zapadam w sen pod wpływem tego wspaniałego aromatu. Pozdrawiam Was więc z tego lawendowego pola. Mam nadzieję, że kiedyś je odwiedzicie. Dziękuję pani właścicielce za możliwość nagrania tutaj filmu. Dziękuję, do zobaczenia.